Witajcie w kolejnym odcinku, znowu motocyklem. Jak widać, sprzęt gotowy do porozumiewania się. Znalazłem takie sobie miejsce niedaleko mnie, miejsce pamięci. Podejdę bliżej, troszkę tutaj sprzątnę. Szacunek musi być, miejsce pamięci. Województwo mazowieckie. I tutaj sprzątnę, pomodlę się i zaraz odpalamy sesję i zobaczymy, może coś się uda nagrać. Dobra, do zobaczenia. No, jak widać, troszkę tutaj podniosłem, jeszcze jeden tutaj znicz jest. Postawimy tutaj. Nie wziąłem, kurde. Zapalił jakąś lampeczkę. Fajnie leżała sobie, pamię- pamiętamy. Dobra, statywik. Bierzemy w rękę. Niestety będę nagrywał telefonem, nie mam kamerki żadnej innej. Zobaczymy, może tu postawimy. Coś takiego. Spirit Boxa. Fajny guziczek był w zestawie. Się włączy to na niebiesko. Odpalamy Spirit Boxa. Kurde. Tutaj odłączamy. Dobra. Coś jakieś już odgłosy są. Daję statywik sobie na telefon. Na ten. Telefon na statywik, przepraszam. O kurde, za mocno. Dobra, coś takiego. No to wstanę. Zobaczymy, czy coś się uda nagrać. Przychodzę do tego miejsca z szacunkiem. Czy jest ktoś ogólnie ze mną tutaj? Jeśli tak, daj znać. Albo jak masz na imię. Ja jestem Bartek. Podejdę bliżej kamery. Telefonu. Czy jest ktoś tutaj ze mną?
Jeśli tak, powiedz jestem, albo coś innego, jakieś słowo chociaż. Nie musisz podawać swojego imienia na razie. O, jakieś głosy. Słyszałem cię. Czy jesteś obok mnie? Jakieś pojedyncze głosy słychać, ale nic wyraźnego. Damy antenkę może. Nie wiem, czy to coś daje. Oho. Nie daje, tak jakby usłyszałem. Coś jakby... Jakiś głos jakbym słyszał. Czy jesteś tutaj ze mną? Powtarzam pytanie. Tak? Jeśli tak, jak masz na imię? Słyszałam? Ja mam na imię Bartek, a ty? Wiktoria? Przejdziemy się tutaj po okolicy. Jesteś tutaj w tym lesie?
Możesz zamknąć szybkę w kasku? Na kasku? Przy kasku? Jakbym usłyszał, nie mogę. A ogólnie jesteś tutaj obok mnie, czy w niebie, czy gdzieś indziej? Czy możesz zrzucić te rękawiczki z siedzenia? Chyba nie ma łączności. A spróbujemy na A M. Mam bliżej głośniczek do telefonu, żeby było słychać. Może na tej fali lepiej ci ułatwi się ze mną komunikacja. Czy jesteś tutaj ze mną? To jakbym usłyszał nie. A gdzie jesteś? W niebie? Tak jakbym usłyszał. I bardzo cichy głos. Przepraszam za wiatr, ale taka pogoda teraz jest grudzień szósty. Dobra, przejdziemy się tam do przodu, zmienimy falę na F M. Możesz ze mną porozmawiać?
Nie mam złych zamiarów, chciałbym tylko się z tobą skomunikować. Porozmawiać. Jest miejsce pamięci niedaleko stąd, za jakieś trzy kilometry jest mogiła. Tam muszę też kiedyś podjechać, ale jakieś pięćdziesiąt metrów od tej mogiły jest dom mieszkalny. Słyszałem? Ktoś jakby coś powiedział? Co słyszałeś? Mężczyzna, odpowiedz. Bogu? Albo oszust. Nie jestem oszustem. Jesteś blisko mnie? W niebie? Albo w niebie. O kurde. Coś się zaczyna dziać, aż wiatr mocno. Taki bardzo marznący, aż po palcach czuć. Jesteś tutaj? Przeszkadzam ci? Być może. Mogę to jeszcze z tobą chwilę zostać? Jakieś zakłócenia? Jeśli, jeśli jesteś blisko mnie, porusz jakąś gałęzią. Albo odpowiedz na pytania, które ci zadaję. Czy jesteś blisko mnie?
Kurde, jaki głos. Do domu tak jakbym usłyszał. Poruszasz się za mną? Przemieszczasz się za moimi krokami? Mogę tutaj wejść? Czy to miejsce jest święte, który, przy którym się znajduję? Nie wiem, nie zrozumiałem cię, mężczyzna. Możesz powtórzyć? Nie mam stabilizacji, będzie trochę trzęsło. Jakiś człowiek za życia zrobi ci krzywdę kiedyś. Jeśli przeszkadzam wam, powiedzcie odejdź. Coś w tym stylu. To odejdę. Nie będę wam już przeszkadzał. Chyba nikt nie chce ze mną rozmawiać. Boicie się mnie?
Okej, nie będę wam już przeszkadzał. Dziękuję za wszystkie odpowiedzi, które usłyszałem. Nie podążajcie za mną. Jeśli chcecie, mogę się za was pomodlić. Dobra, dziękuję. Do widzenia, do usłyszenia. Żegnajcie. Tak jak słyszeliście, było parę odpowiedzi, ale nic konkretnego. Miejsce pamięci nawet fajne. Ładnie tu porobione. Jak będę przy tej mogile, to jeszcze spróbuję nagrać jakiś filmik. Jak widać, nawet w ładnym stanie, wszystko tutaj tak w miarę zadbane. Troszkę oczyścił. Niby tutaj wcześniej dwie, dwoje, dwoje panowie sprzątnęli niby troszkę i pojechali. Też się zaraz za chwilę pomodlę i będę uciekał. Dobra. No nic, dziękuję za oglądanie filmiku. Do zobaczenia w kolejnym. Na razie.